Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku CyberPodcast. Przed mikrofonem Paweł Wałuszko. Ten odcinek będzie poświęcony plikom, a dokładnie podejrzanym fakturom, które mogą czasami przychodzić na nasze skrzynki mailowe. Dzisiejszy temat jest pewną kontynuacją poprzedniego podcastu, w którym omówiłem temat ransomware. I jeżeli ktoś z Państwa nie miał jeszcze okazji, aby zapoznać się z tematem, zapraszam do wysłuchania również poprzedniego odcinka. Teraz, nawiązując do tematu nieznanych plików i faktur. Ktoś mógłby mi zarzucić, że łatwo jest mi powiedzieć, nie otwieraj nieznanych plików, gdy faktycznie nie jestem księgowym w przedsiębiorstwie i maksimum faktur, które widzę w ciągu miesiąca, to faktury za prąd, wodę i gaz. Cóż, powiem tak, trochę się nie dziwię, ponieważ gdy pomnożę sobie ilość usługodawców, kontrahentów i opłat w nawet małym przedsiębiorstwie przez dwanaście miesięcy, robi się naprawdę pokaźna suma dokumentów. Nic więc dziwnego, że krzykliwy mail o nieopłaconej fakturze zwraca czyjąś uwagę, szczególnie biorąc pod uwagę fakt, że opóźnienia często wiążą się z różnymi negatywnymi konsekwencjami. Więc z punktu widzenia cyberbezpieczeństwa, co możemy zrobić poza ignorowaniem podejrzanych plików? Po pierwsze, nie dajmy się presji czasu. Ataki socjotechniczne to manipulacja psychologiczna polegająca na wykorzystywaniu pewnych cech natury ludzkiej. Tutaj potencjalny oszust mógłby próbować wykorzystać taktykę wygenerowania w nas poczucia winy, poczucia pewnego braku czasu i chęci na rzetelne wykonywanie naszej pracy. Najprostszy sposób na jakąkolwiek podejrzaną fakturę jest zupełnie nietechniczny. Po pierwsze, sprawdźmy, czy kiedykolwiek mieliśmy styczność z daną firmą i jeżeli nie, możemy poprosić dział I T o bezpieczne otworzenie pliku na wszelki wypadek. Jeżeli potencjalny ataker, tutaj używając język angielski, na przykład sprawdził naszego bloga, aby podszyć się pod faktycznego partnera, wystarczy sprawdzić dane osoby nadającej. Jeżeli zawsze otrzymujemy faktury, na przykład od pana Jana Kowalskiego, mail pochodzący od generycznego adresu, na przykład bok małpka nazwa firmy, powinien zwrócić naszą uwagę. Zmiany w formacie maila, stopce lub czcionce również powinny nam sygnalizować, że coś może być nie w porządku. Zaskakujące też może być to, że najprostszy sposób uniknięcia otrzymywania niepożądanych faktur jest również mało techniczny. Sugeruję tutaj stworzenie nowego adresu mailowego, wyłącznie na faktury. Nie powinien to być adres łatwy do odgadnięcia, więc faktury, małpka, nazwa firmy raczej nie zda egzaminu. Wyobraźmy sobie, że jest to adres taki jak dokumenty, myślnik inbox zero jeden, małpka, moja nazwa firmy.
Teraz ten adres maila jest nowy, unikalny i niezbyt łatwy do odgadnięcia. Na wszelkich umowach zamiast standardowego adresu maila wpisujemy nasz nowy adres przeznaczony na fakturę. Jeżeli osobiście nie podamy tego adresu nigdzie w internecie, będzie on istniał tylko w naszych umowach, które z zasady są poufne. Możemy też mieć pewność, że jeżeli nie dojdzie do wycieku danych ze strony naszej lub naszych partnerów biznesowych, ten adres nigdy nie pojawi się w jakiejś wyszukiwarce adresów do spamowania i stąd naturalnie uniknie ataków socjotechnicznych. Spamerzy natomiast nie mają nawyku wysyłania wiadomości na losowe adresy mailowe, ponieważ wtedy szybciej zostaliby zablokowani. Summa summarum, taki adres naprawdę dobrze się sprawdza i praktycznie nic nie kosztuje. Ponadto niemal każdy program do obsługi maila, taki jak Microsoft Outlook czy Mozilla Thunderbird, z lekkością obsługuje kilka skrzynek na raz. Natomiast dla zaawansowanych użytkowników polecam to, co zrobiłby każdy administrator w I T w momencie otrzymania takiego pliku. Jest to wirtualizacja lub otworzenie plików w zabezpieczonym systemie Mac lub Linux. Naturalnie w środowisku testowym, to znaczy odizolowanym od produkcji. To wszystko w tym wydaniu CyberPodcast. Mam nadzieję, że moje porady przydadzą się Państwu w codziennym i bezpiecznym korzystaniu z urządzeń podłączonych do internetu. Jeżeli mają Państwo jakiekolwiek pytania lub uwagi, zapraszam do kontaktu, pisząc na adres pawel kropka waluszko małpka cyberforces kropka com. Pozdrawiam i do usłyszenia.